Hej, nazywam się Olga Kalicka i chciałam Ci dzisiaj powiedzieć: wstań. Wstań z kanapy, wstań z fotela i zrób coś dobrego. Jeżeli masz jakieś ukryte pasje i nie miałeś odwagi, żeby je spełniać, to teraz jest ten czas. Ja na przykład uwielbiam prasowanie, więc robię to prawie codziennie. <laughs> A tak poważnie mówiąc, słuchajcie, to jest dla nas wszystkich trudny czas. Eee, I niestety w tym roku nie będzie Światowych Dni Młodzieży, wiem o tym. Eee, I sama też bardzo żałuję, bo miałam wielką nadzieję, że uda mi się być tam. Eee, nie ma nas tam, ale jesteśmy tu i teraz i możemy każdego dnia zrobić coś dobrego dla siebie i coś dobrego dla innych. I pamiętajcie o tym, że modlitwa to nie tylko modlitwa, to też czynienie dobra i wysyłanie go dalej. Zachę- zachęcam Was do tego bardzo, bardzo. No i piszcie, bo jestem ciekawa, piszcie w komentarzach, co dzisiaj zrobiłam. Co dzisiaj zrobiłem. Wstałem z kanapy i co? Pozdrawiam Was serdecznie. Z Bogiem.